Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kolejne święta Bożego Narodzenia. Kościół przeżywa je cały czas w ten sam sposób. Mamy tradycyjnie mszę świętą o północy, tak zwaną pasterkę, potem mamy mszę o świcie, potem mamy mszę poranną, którą także nazywamy królewską, czyli trzy msze święte, anielską, pasterską i królewską, ale ten sam niezmienny Kościół cały czas w świetle działania Ducha Świętego aktualizuje i objawia nam życie Syna Bożego, które ma nas przemieniać. Jak zmieniłeś swoje życie w przeciągu tego całego roku? Czy może święta Bożego Narodzenia z roku ubiegłego otworzyły Twoje serce na Chrystusa i na Jego łaskę, która przychodzi po to, aby przez Twoje dobre uczynki doprowadzić Cię do życia wiecznego? O tym wspomina właśnie w pierwszej lekcji, pierwszej mszy świętej, czyli mszy świętej anielskiej, święty Paweł. Tą mszę świętą nazywamy dlatego anielską, ponieważ wyśpiewujemy w uroczysty sposób hymn Gloria in excelsis Deo, czyli słowa aniołów, które zapowiadają narodzenie Syna Bożego. O tym także możemy przeczytać w Ewangelii przeznaczonej na ten formularz mszy świętej. Drugą mszę świętą o świcie sprawuje się także z tego tytułu, że wówczas aniołowie mieli objawić pasterzom czuwającymi nad swoimi trzodami, że narodził się Syn Boży, a także wówczas ci wszyscy najbiedniejsi, ci wszyscy obskuranci, można tak to powiedzieć, oni jako pierwsi przyszli do naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ponieważ już właśnie w tej trzeciej mszy świętej, czyli mszy świętej królewskiej, będziemy mogli przeczytać o tym, że Słowo przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. A także, że przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa jest ostateczną Bożą odpowiedzią na to, że poprzez różnych proroków, jak o tym mówi list do Hebrajczyków, próbował Bóg się objawić, próbował Bóg przedstawić swoją wolę człowiekowi, a także sprawić, żeby człowiek mógł go pojąć na taki sposób, do jakiego stopnia jest zdolny jego umysł. Ale przyjście Chrystusa także nie jest zasługą naszych własnych uczynków. Jest to łaska Boża, o tym mówi podczas mszy świętej pasterskiej także wspomniany święty Paweł. A więc to pokrótce o tyle o mszy świętej. Ale czymże jest ta msza święta, jeżeli nie byłoby w niej w centrum Chrystusa? Chrystus jest centrum Kościoła, Chrystus jest głową Kościoła, a przede wszystkim Chrystus jest sercem Kościoła. O tym mówi także święty Patryk w swoim pancerzu. Czyli Chrystus jest wszystkim we wszystkich. Ale jeżeli ty sam siebie stawiasz w centrum podczas tych świąt, to zastanów się, czy one noszą nazwę święta brzucha, twoje święta, czy święta Bożego Narodzenia. Bo najważniejszy jest w tym wszystkim Bóg, który staje się człowiekiem, jak o tym mówi ewangelista Jan. Staje się on do nas podobnym we wszystkim oprócz grzechu. Przychodzi po to, aby wyzwolić nas z tego grzechu. Grota, w której on się rodzi, zapowiada grotę jego grobu.
Przyszedł On do Żydów, a Żydzi go odrzucili, a przyjęli go właśnie ci prostaczcy, bo właśnie oni są zapowiadani przez tych pastuszków, ale także oni zwiastują to, kim będzie Syn Boży, o czym także mówi prorok Jeremiasz, że również Bóg będzie pasterzem, że zapoczątkuje On nowe przymierze. Również Chrystus przecież mówi, ja jestem dobrym pasterzem. Zobaczmy, że potem dopiero przychodzą ci trzej królowie ze wschodu. Dlaczego my mówimy trzej królowie, jak to prawdopodobnie byli trzej mędrcy? Ponieważ byli to jeszcze bardziej prawdopodobni trzej książęta perscy, którzy przyszli także z tymi darami złota, kadzidła i mirry. Złoto zapowiada królewską godność Chrystusa, kadzidło zapowiada to, że jest On kapłanem, a mirra, to przecież mirrą było namaszczone ciało naszego Pana Jezusa Chrystusa po Jego śmierci. Zatem ona zapowiada Jego ofiarę za ludzkość. Zobaczcie, że nawet poganie przyszli i przyjęli naszego Pana Jezusa Chrystusa, a Żydzi do dzisiaj mają na Niego zamknięte serca. Zresztą jak o tym mówi sam apostoł narodów, do dzisiaj zasłona spoczywa na ich twarzy, a także na ich przede wszystkim sercach, które powinny być obrzezane, a oni wolą obrzezywać inną część ciała, mimo tego, że nic im to nie daje. Natomiast my obrzeżmy swoje serce przez spowiedź świętą, bo o niej mówi Apokalipsa, że to są ci, którzy oczyszczają swe szaty w krwi baranka i je wybielają. Nie bądźmy takimi współczesnymi Herodami dwudziestego pierwszego wieku, który to Herod przez namowę szatana, przez wielką żądzę władzy usiłował zgładzić samego Syna Bożego. Zobaczmy, że także wypełnia się tutaj przepowiednia z księgi proroka Jeremiasza, że Rachel płacze nad swoimi dziećmi, bo ich już nie ma. Co to znaczy? Dlaczego Rachel nad nimi płacze, skoro Rachel już dawno temu nie żyła? Dlatego, że Rachel była pochowana niedaleko Betlejem. A przecież już prorok Malachiasz zapowiedział, że z Betlejem wyjdzie ten, którego pochodzenie jest od dni wieczności. Czyli zapowiedział, że Chrystus narodzi się właśnie z linii rodowej Dawida, bo sam Dawid pochodził właśnie z Betlejem, a sama nazwa Betlejem to jest dom chleba. A przecież Chrystus mówi, ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Zatem Chrystus jako przepowiedziany potomek Dawida, którego królestwo będzie wiecznym królestwem, który wychodzi z domu chleba, a także którego pochodzenie jest od dni wieczności. Jest On Bogiem z nami, Emanuelem, jak o tym mówi prorok Izajasz. Bardzo wielu proroków świadczyło, zwiastowało postać naszego Pana Jezusa Chrystusa, nawet swoją własną postacią zapowiadało Go samego, bo nasz Pan Jezus Chrystus także jest prorokiem. Ale po co przyszedł Pan Jezus? Przyszedł Pan Jezus po to, aby nas odkupić, aby dać swoje życie za życie świata. Nie po to, żeby nas potępić, ale po to, żeby nas zbawić. Niestety bardzo wielu współczesnych ludzi bardzo często sami niszczą sobie życie, na przykład poprzez aborcję, nawiązując do tego Heroda, a potem jak trwoga, to do Boga. Ale dobrze, jeżeli w ogóle tak jest. A jeżeli nawet nie ma tej trwogi, albo ewentualnie jeżeli pojawia się ta trwoga, to ludzie zaczynają złorzeczyć Panu Bogu, zamiast się do Niego uciekać. Tak samo Chrystus przecież mógł zrobić na krzyżu. Ojcze, dlaczego mnie wydałeś? Dlaczego ja tak cierpię?
Ale jednak Pan Jezus postanowił nie złorzeczyć, ale błogosławić i modlić się za swoich prześladowców. Módlmy się za współczesnych prześladowców nienarodzonych dzieci, ponieważ Adwent jest zawsze takim okresem, kiedy oczywiście czekamy na takie dwa wydarzenia, na to historyczne przyjście Chrystusa, ale także na to przyjście Chrystusa w chwale, czyli na paruzję. Ale także Adwent trwa cały czas, czyli cały czas powinniśmy oczekiwać w łasce Bożej, jak ta panna roztropna z zapaloną pochodnią, czyli z łaską Bożą, z dobrymi uczynkami na przyjście oblubieńca, ponieważ nie wiemy, kiedy Pan Jezus przyjdzie, tak? Podaje On nam przymioty, które jednak spełniają się na ludziach wszystkich czasów. czasów mówi o tym święty Grzegorz Wielki. Ale wystarczy zobaczyć na to, jak się spełniają słowa z drugiego listu świętego Piotra, jak się spełniają słowa Apokalipsy, że ludzie stają się coraz bardziej bezbożni, wyszydzają religię, a religia jest spoiwem jedności narodu i nośnikiem uniwersalnych wartości, które mogą doprowadzić nas do świętości. Ale przede wszystkim religii mamy wiele, to jest prawda, ale ta prawdziwa religia pozostaje głosem sprzeciwu wobec tego szatańskiego i zakłamanego świata. Bo zobaczcie, że szatan najbardziej się sprzeciwia tym, którzy głoszą prawdę, tym, którzy stoją po stronie życia, tym, którzy głoszą wartość ludzkiej godności i samego ludzkiego życia. Nie sprzeciwia się on tym, którzy także zeświecczają te święta. Można powiedzieć, że Boże Narodzenie, mimo tego, już nie ma pogańskich korzeni, bo świętujemy wówczas narodzenie Chrystusa, usiłuje się zlaicyzować i spoganizować. To znaczy, że usiłuje się z tego zrobić twoje własne święta. Mówi się o świętach narodzenia, ale kogo? Kogo to są święta? Kto jest tu najważniejszy? Pieniądze, prezenty, czy jednak przychodzący Chrystus? Pan Jezus jasno powiedział w Ewangelii: nie możecie służyć Bogu i mamonie. Zatem wybierzmy Boga, bo mamona jest marnością, jak o tym mówi Kohelet. Wybierzmy Boga i zaufajmy miłości, bo tą miłością jest Chrystus, który samego siebie wydał za nas. Bóg wylał do końca swoją krew na krzyżu, żebyśmy mogli mieć Jego własne życie. Dlaczego w Starym Testamencie wspomniany człowiek nie mógł spożywać krwi? Bo w niej było życie. Człowiek przez grzech jest pozbawiony życia. Dlatego również Chrystus poprzez to, że podczas ostatniej wieczerzy daje nam udział w swojej własnej krwi, daje nam udział w swoim własnym życiu, które jednak życie Boże jest w naszym śmiertelnym ciele kruche, bo nosimy nasz skarb w glinianych naczyniach, mówi święty Paweł, który sam bał się, żeby nie był przypadkiem odrzucony, żeby nie odpadł od łaski, jak o tym mówi do Galatów. Nawet jeżeli odpadłeś od łaski, póki żyjesz, jest czas na nawrócenie. Spowiedź czeka, a w niej miłosierny Chrystus. Lepiej korzystać z Bożego miłosierdzia, niż w grzechu oczekiwać na swój wyrok i ścięcie, ponieważ dopóki żyjemy, mamy czas na miłosierdzie. Potem będzie tylko czas na sprawiedliwy sąd. Lepiej uciekać się do tego dziecięcia Jezus, które daje nam postawę ufności w Bogu i także dzieciństwa Bożego, do którego między innymi nawiązuje święta Teresa, także od Dzieciątka Jezus, czyli bezgraniczne zaufanie Bogu, czyli pokora, ale przede wszystkim także bezgraniczne oddanie.
To jest droga, którą poleca nam także Zbawiciel na kartach Świętej Ewangelii. Pozwólcie tym dzieciom przychodzić do mnie, dopóki nie staniecie się tacy jak te dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Zatem stańmy się dziećmi Bożymi, przez to, że właśnie na nas spełnią się słowa z prologu Ewangelii według świętego Jana. Tym, którzy przyjęli Słowo, dało moc, aby się stali oni dziećmi Bożymi. Nie tym, którzy z krwi i ciała są, ale tym, którzy z Boga się narodzili. Oczywiście tutaj mamy moment zapowiadający Chrzest Święty, a Chrzest Święty jest owocem męki Chrystusowej. Dlatego również Chrzest Święty czyni z nas Boże dzieci, obdarza nas boską naturą. Wcześniej rodzimy się jako niewolnicy szatana, jako stworzenia Boże, a przez Chrystusa stajemy się także dziećmi Bożymi. Przez chrzest Bóg patrzy na nas jak na swoje własne dziecko, ale możemy to wszystko stracić, jak ten wiarołomny syn z tej ewangelicznej przypowieści, który żąda od ojca jego majątku, potem ucieka i sam traci ten majątek. Możemy stracić życie z dwóch powodów. Dlatego, że je sobie zmarnujemy, albo możemy stracić to życie, żeby zyskać je na życie wieczne. Bo sam nasz Pan Jezus Chrystus mówi na kartach Świętej Ewangelii: kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci je z mojego powodu, ten zachowaj na życie wieczne. Przyjmijmy pokorną postawę tych wszystkich niewiątek z Betlejemu, czyli przede wszystkim dajmy świadectwo światu, nawet jeżeli trzeba swoją własną krwią. Nie bójmy się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójmy się tego, który i ciało, i duszę może do piekła wtrącić. Jednak pamiętajmy, że Pan Jezus nie przyszedł nas po to, żeby do piekła wtrącić, ale przyszedł po to, żeby nas od piekła ocalić. Ale od Ciebie zależy, czy Ty skorzystasz z tej ręki Zbawiciela, która jest wyciągnięta wprost w Twoim kierunku poprzez spowiedź świętą, poprzez życie w łasce Bożej i komunię świętą sakramentalną. Twoje serce stało się takim czystym żłóbkiem dla Zbawiciela, gdzie złożysz go podczas dzisiejszej Komunii Świętej, kiedy to wpierw się oczywiście wyspowiadasz. Tylko bacz, żeby nasz Pan Jezus Chrystus nie znalazł Twojej duszy bardziej szkaradnej, bardziej obskurnej niżeli ta betlejemska grota, ale żeby znalazł Twoje serce jako swoją własną świątynię, gdzie będzie czczony w duchu i w prawdzie.